Siądź Boże, znajdujemy się dzisiaj w murach Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu na sympozjum pod tytułem Jestem odpowiedzialny za trzeźwość. Z tej strony Olena Luchosz. Dzisiaj porozmawiamy z panem. Dlaczego pan przyjechał na to, ten sympozjum?
Na imię mam Andrzej, ja jestem osobą uzależnioną od alkoholu. W lipcu będzie trzydzieści siedem lat, jak nie piję. Po prostu jestem zainteresowany po prostu, co osoby, które są, współpracują z anonimowymi alkoholikami i jestem zainteresowany od strony terapeutycznej, ponieważ na mojej drodze stanęli ludzie, którzy mają ten sam problem w osiemdziesiątym ósmym roku, gdzie na siłę mnie nie ciągnęli. Poszedłem zobaczyć, z czym to się je i zobaczyłem, że oni nie piją. A moje myślenie, bo to nie wiedziałem na tamten czas, że to jest choroba duszy, psychiki i ciała. I zacząłem słuchać. Mówili prostym językiem, wyciągnij watę z uszu, wsadź do ust, naucz się słuchać. I słuchałem, co oni robią, że nie piją alkoholu. Bo ponieważ nie mogłem wyjść z tego alkoholu, byłem w tym zamkniętym kręgu. Miałem pretensje do mamy, do rodziców, do wszystkich, bo nie mogłem wyjść. Chcieli, rodzice chcieli jak najbardziej mi pomóc i tak się stało, że w tym momencie na głos wykrzyczałem. Nawet później sobie pomyślałem chyba, że Pan Bóg zadziałał w tym moim życiu, bo wykrzyczałem głośno słowa, że zbrzydło mi te picie, zawieź mnie na Srebrzysko do szpitala, a tą osobą był osoba dzielnicowy mój i on mi poświęcił czas i zawiózł mnie do szpitala. Sam nie żyje, sam się wykończył przez alkohol, a mnie zawiózł. Na dzień dzisiejszy to ja za tą osobę się tego dzielnicowego się modlę, że właśnie poświęcił mi czas. I też zauważyłem, że największy dar, jaki człowiek może dać drugiemu człowiekowi, to jest poświęcić mu czas, umieć go wysłuchać, a nawet wejść w niego. Kiedyś mi poświęcali czas ludzie z tamtego dawnego towarzystwa, jak ja to mówię, jak miałem pieniądze, to mi poświęcali czas, jak nie miałem, to nie poświęcali. A tu ludzie bezinteresownie mi poświęcali czas i zobaczyłem, że, że mówią moim językiem, bo jest łatwo rozumieć kogoś, kto nas mnie rozumie, kto mnie rozumie, a kto mnie najlepiej rozumiał. No rozumiała mi osoba, czy to kobieta, czy koleżanka, czy kolega, które miały ten sam problem, co ja. I dla mnie się zaczęła droga nowego życia. Bo z tego dawnego życia, na tamtym dawnym życiu to nie wiedziałem, dlaczego tak się to u mnie to wszystko potoczyło, ale ja odeszłem od swojej siły wyższej, co z tego, że wierzący, a nie praktykujący od Boga. Automatycznie się psychika zmieniła i automatycznie przez szesnaście lat mój wygląd się zmienił.
Z chwilą, gdy poznałem właśnie wspólnotę ludzi, którzy nie piją, zacząłem słuchać, zacząłem dbać o to, zauważyłem, że największym darem, najcenniejsze to jest właśnie zdrowie duchowe, bo to czas pokazał, że to życie zewnętrzne się ułożyło. Ale dlaczego się ułożyło? Bo kto zechce szczerze mówić prawdę o sobie? Zacząłem mówić prawdę o sobie, bo wiedziałem, że bez prawdy ja nic nie poznam, nie będzie postępu. No i tak kroczę na tej nowej drodze życia. Na dzień dzisiejszy to dziękuję Bogu i ludziom dobrej woli, którzy mi pomogli, pomagają. I staram się to, co dostałem za darmo, dać drugiemu człowiekowi, że jest to możliwe. Tak wspomniałem, będzie w lipcu trzydzieści siedem lat, a przez te trzydzieści siedem lat ja bym w życiu nie pomyślał, gdzie byłem, gdzie zobaczyłem, w jakich miastach, w jakich miejscowościach. Także Pan Bóg stawia przede mną też właśnie takie miejsce, jak tutaj w zeszłym roku byłem właśnie tutaj w Toruniu, teraz jestem w Toruniu i teraz mogę właśnie powiedzieć, bo w zeszłym roku taki byłem niedopełniony, mówię, coś, coś tu brakuje, że to trzeba przedstawić, że to musi też osoba powiedzieć, która ma właśnie problem, bo, bo się kiedyś, pamiętam, jest taka różnica, że kiedyś w szkołach mi mówili, jak chodziłem po szkołach, że nauczyciele mówili, że co z tego, że zaprosili osobę, która nie miała problemu, to ta młodzież za przeproszeniem pogoniła tą osobę, bo młodzież jest taka, że jak to się mówi, chwyta językiem, chwyta, kto mówi prawdę właśnie o sobie, to co przed chwilą powiedziałem, bo prawda człowieka oswobodzi i będę prawdziwie wolny. No jestem prawdziwie wolny. No. Także cieszę się, że mogę tutaj właśnie być.
A w jaki sposób jesteśmy odpowiedzialni za trzeźwość?
No, ja jestem odpowiedzialny za trzeźwość, bo staram się dbać każdego dnia o te dla mnie moje nowe życie, bo wiem, że to nie, u mnie staram się mieć tą pogodę ducha. Pogoda ducha, jak ja to mówię, jest niebem, pod którym wszystko pomyślnie się rozwija. Nie ma narzekania, płakania, rozczulania się. Każdego rana, ranka zawsze zwracam się do mojej siły wyższej, do Boga, żeby kto stanie na mojej drodze, że ta osoba, która potrzebuje pomocy, to staram się ja poświęcać ten czas wieczorem. Wiadomo, że nie jestem doskonały, ale staram się udoskonalić i wiem też, że góra może mnie wybielić jak śnieg. I wieczorami nieraz wszystko teraz u mnie z automatu jest tak, że wszystko mi zostaje przedstawione. Dlaczego do koleżanki powiedziałem w ten sposób, a mogłem to w inny sposób powiedzieć. Dlaczego do kolegi tak, dlaczego mu nie poświęciłem czasu, przecież ludzie mi poświęcali czas. I zostaje mi to pokazane. To robię taki obrachunek z dnia codziennego. Staram się być to na bieżąco, bo ja to ja mówię, już się nie staram zbierać cegieł do plecaka, bo później jak nazbieram tych cegieł, to później nie ma kto je udźwigać. A przede wszystkim Prawda, prawda, w swobodzi będę prawdziwy, wolny, no i że i jest ta wolność, a jeżeli jest wolność, to staram się być odpowiedzialny, bo jak nie będę odpowiedzialny, to znowu nie będzie wolności. Tak staram się o to, o to dbać. A przede wszystkim, że tak jak mówię zawsze, że cechą dobrego człowieka jest mieć czyste sumienie. Mieć czyste sumienie, to byś miał wesele w domu. Ja zobaczyłem, że tak jak wspomniałem tutaj przed chwilą, że nic cenniejszego zdrowia duchowego nie ma. Taki człowiek ma takiego poera, że z Panem Bogiem może góry przenosić.
A jakie są skutki nadużywania alkoholu w wymiarze rodzinnym i społecznym?
No jak obserwuję, tak chodzę po spotkaniach, na mityngi chodzę na spotkania, dzielę się właśnie doświadczeniem, to widzę, że właśnie dużo ludzi teraz młodych, cieszę się, że oni potrafią rozpoznać, że coś jest z nimi nie tak, że już za dużo piją i staram się właśnie pomóc, że nie jesteś gorsza, on czy ona, że nie jesteś gorsza. Jeżeli ja mogę już tyle lat, a ja zawsze powtarzam, dzisiaj nie piję, dzisiaj nie piję, dzisiaj i z tego dzisiaj się uzbierało trzydzieści i będzie siedem lat. Bo są trzy dni, wczorajszego dnia nie wrócę, co jutro będzie, nie mam daru przewidywania, ale dzisiaj. Dzisiaj nie piję, dzisiaj nie piję. No jest duża, widzę, że alkohol robi takie spustoszenie, tym bardziej za moich czasów nie było takiego komfortu do picia, trzeba z alkoholem było sporo czasu latać, żeby go znaleźć, a teraz o, za jedną dużą Pepsi dwulitrową można kupić cztery piwa. No, no także naprawdę, naprawdę robi, taki jest komfort teraz do picia i dla właśnie takie robi spustoszenie. A tak jak powiedziałem, to jest choroba duszy, psychiki i ciała. Duszy, psychiki i ciała i tym bardziej, że osoby uzależnione od alkoholu bardzo... To jest najgorsza śmierć właśnie alkoholika właśnie, który w męczarniach umiera właśnie poprzez, te, poprzez picie alkoholu.
A dlaczego warto mówić o problemie e, trzeźwo- trzeźwości?
Dlaczego mówić? No dlatego mówi, żeby właśnie, bo każdy mówi, o, że jak już mężczyzna nie pije, to nie jest prawdziwy mężczyzna czy tamtego. A to guzik prawda, bo ja kiedyś też tak myślałem, że jak będę pod wpływem alkoholu, to właśnie dzisiaj usłyszałem to, że nie potrafię z dziewczyną zatańczyć czy tego, a to guzik prawda, bo to jest choroba psychiki, to głowa podpowiada takie cuda. Ale jeśli mój dom, własny dom jest uporządkowany i nie mam ślepoty duszy, no to wszystko, no i taniec, i wszystko, no i wszystko. I odwagę do mówienia. Ja nie miałem takiej odwagi do mówienia, to wszystko zrobił czas i to wszystko zrobił Pan Bóg, nie? A staram się Jego wolę, a Jego wola, tak jak powiedział do apostołów, nie bezczynność, lecz praca, nie odpoczynek, lecz zbieranie obfitego plonu w cierpliwości. A tym plonem w cierpliwości to jest właśnie drugi człowiek. Drugi człowiek, tak samo jak moja myśl przewodnia na dwudziestego szóstego lipiec mówi, taki, bo mamy na każdy dzień takie słowa, to mówi, co wezmę z sobą?
Jak żonę, syna, dziecko, mieszkania, zimne ręce, ale końcówka ładnie pisze, bo najlepiej przeżył życie ten, co najwięcej ludzi szczęśliwił. Także dla mnie jest to radością, to, że można uszczęśliwić drugiego człowieka, że on podejdzie do ciebie, powie ci: Andrzej, dziękuję ci za te twoje doświadczenie, że pomogłeś mi, czy pomogł tego. I to jest właśnie radość. No tym bardziej Pan Bóg też powiedział, jeden drugiemu brzemię nie noście. No i staram się też, to powiedział też, że żniwa duże, a, a żniwiarzy mało. No to, to trzeba właśnie, tak jak jestem w tym miejscu, teraz w Toruniu, czy tam na spotkaniach różne jeżdżę po Polsce i do Lichenia, czy gdzie się tylko da, to już zabieram świadectwo, mówię o sobie, o tym moim dawnym życiu, trochę przykładów daję, a najważniejsze jest ten nowe życie, nie? Bo w dawnym życiu ja nie wiedziałem tego piękna, że jest zieleń, że trawa, że kobiety piękne chodzą ładne, a tylko ciemność, tak jak w filmie, tym filmie Sex Misja, widzę ciemność. I, i tak samo było u mnie, nie, nie wiedziałem, jaka pora roku, jaka godzina, jaki dzień, to mnie nie interesowało. A teraz właśnie interesuje mnie drugi człowiek, o, natura, wszystko i wypoczywanie, i modlitwa, medytacja, rozmowa z Bogiem, dialog, prowadzenie z Bogiem. Radość, że, tak jak mówię, takiego powera człowiek ma, że mówi, można góry z Panem Bogiem przynosić.
Dobrze, to dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również, również, również. A dla słuchaczy, dla pań, dla studentów, dla wszystkich, jak to pójdzie, to powiem szczególnie dla pań, na stare lata wszystko się starzeje, oprócz was, moje panie. Wy jesteście urocze urokiem, czarujące czarem, mądre mądrością i kochane wszystkim. Dla nas, panów, jest to zdumiewający dar, drogocenny klejnot. My dzięki wam i razem z wami możemy pomagać słońcu, aby schodziło każdego poranka. Bóg zapłać.
Dziękujemy bardzo.